W Dolinie Muminków zapanował spokój. Wydawało się, że nikomu nic już nie zagraża. Ale czy na pewno?
Muminku, zaczekaj!
Mamo, mamo! Czy już gotowe?
Co gotowe?
Naleśniki.
Jeszcze nie, to czarodziejskie drewno nie chce się palić.
A kiedy będą?
Za chwilkę, napij się teraz lemoniady.
Mamo Muminka, są już naleśniki?
Zaraz będą.
Ale ze mnie bałwan, jestem do niczego.
To nieprawda, jesteś bardzo mądry.
Nic podobnego, do niczego się nie nadaje.
Przecież ten twój latający statek umie jeździć po ziemi.
Ale nie lata.
Skoro zbudowałeś statek, który jeździ, zbudujesz i taki, który będzie latał. Ja w ciebie wierzę, Migotku.
Dużo mi pomoże twoja wiara, ale bardzo ci dziękuję. Klęska! A przecież jeszcze wczoraj wieczorem myślałem, że mi się udało, że skonstruowałem latający statek. Potem przyjrzałem mu się jeszcze raz i zrozumiałem, że nie. Jak osobnik o takim ilorazie inteligencji mógł się okazać takim bałwanem?
Naleśniki gotowe, możecie siadać do stołu.
Zawołam tu wszystkich.
A gdzie Muminek i panna Migotka?
Ona znowu beczy.
Hmm.
Nie przejmuj się tak, Migotko. Jestem pewien, że mu to przejdzie. Każdy, kto wymyśla coś nowego, może przeżyć moment załamania.
Tak, nawet twój tata? On przecież też wymyśla różne historie.
To pamiętniki, ale może masz rację.
Migotko, zjesz trochę naleśników?
Bardzo chętnie lubię naleśniki.
Muminku, idź i poproś tu tatę. Utknął przy tych swoich pamiętnikach.
Mhm.
Co się stało, Migotko?
Gdy nastał poranek, słońce wzeszło na wschodzie i robiło się coraz jaśniej. Ach, no pewnie, przecież to wie nawet najmniej inteligentny czytelnik. No, nie, nie, nie mam za grosz talentu literackiego. Czas skończyć z tą pisaniną. Nie mam talentu. Jestem grafomanem. Jestem... Proszę.
E, tato?
O co chodzi, Muminku?
E, mama kazała powiedzieć, że obiad gotowy.
Ach, właśnie przeżywam największe męki twórcze. Zjem później.
Tak?
Chciałeś coś jeszcze?
E, to znaczy nie, przepraszam, tato.
Muminku, zaczekaj, już idę.
Ach, były pyszne, mamo. Dziękuję, muszę już iść.
Zaczekaj, ja też!
O nie! Ja idę z Włóczykijem. To może być bardzo niebezpieczna wyprawa. Cześć, Włóczykiju!
No witaj, Muminku, myślałem, że już nie przyjdziesz.
Co to takiego?
To łódka z liścia popłynęła sobie z prądem rzeki prosto do morza. Dopłynie do morza, a potem hen daleko, aż do zamorskich krajów.
Ja też się kiedyś wybiorę w daleką podróż.
Ruszajmy w drogę.
Wiesz, mała Mi bardzo chciała iść dzisiaj z nami, ale powiedziałem, że to niebezpieczna wyprawa.
No, to ją jeszcze bardziej zachęciłeś. Spójrz.
Stójcie, to my!
Zaczekajcie na nas!
Zaraz ich dogonimy.
Idę z wami. Wejdziemy na te skały?
Wspinaczka jest bardzo trudna. Nie wszyscy daliby sobie radę.
Ja się na pewno tam nie wdrapię.
A ja się wdrapię.
Mała Mi, proszę cię, zostań ze mną.
Obie zostaniecie tutaj, poczekacie na nas w jaskini. Ja i Muminek będziemy się wspinać i wejdziemy do jaskini z góry.
Jeżeli jaskinia jest na dole, to po co się do niej wspinać?
Hmm. Dziewczynka tego nie zrozumie.
Rzeczywiście, chłopców bardzo trudno zrozumieć.
Nie wiemy, czy na górze jest wejście.
Właśnie, chcemy to sprawdzić.
A ty co na to, Ryjku?
Ja? Ja będę ubezpieczał tyły i pilnował tego wejścia z dołu.
A po co?
Jak to po co? To one mają zostać tu same? Przecież ktoś musi się nimi zaopiekować.
Wejdźmy do środka.
Mnie się tam nie podoba.
Mnie też. Myślę, że lepiej zostać tu. Może tam ktoś mieszka?
Co ty gadasz? Na pewno w środku nikogo nie ma.
I to mi się nie podoba.
Właśnie, właśnie. Miejsce, gdzie nikogo nie ma, jest straszne.
Może jesteśmy już nad tą jaskinią.
Aha.
Ale nie widzę żadnego otworu.
Ja też. Chodźmy dalej, może tam będzie.
Hej, chodźcie tu! Zobaczcie, jaką znalazłem muszelkę. Takie rzadkie muszelki są na pewno bardzo cenne. Migotko! Mała Mi! Mi, chodź tu! Migotko, gdzie jest mała Mi?
Ona weszła do jaskini.
O, miała nie wchodzić. Przecież tam jest strasznie ciemno.
Hej, Mi, wyjdź, zbieramy muszelki.
Wejdź tu, tchórzu!
Co, tchórzu? Wcale się nie boję, tylko mi się nie chce.
Hm, ciekawe, czy jakby ci się chciało, to byś wszedł.
Pewnie, że tak. Poczekaj, to się przekonasz. Mnie się zdaje, że ona potrzebuje pomocy. Pójdziesz ze mną, prawda, Migotko?
Jak trzeba, to pójdę.
No to chodźmy. Wiesz co, jak chcesz, to cię wezmę za rękę, żebyś się nie bała. Mała Mi, gdzie jesteś? Odezwij się Mi! Słyszysz? Migotka się boi.
A ja myślałam, że to ty się boisz, bo tak ci drży głos.
A, ale ja prze, przecież zawsze właśnie tak, tak zawsze mówię.
Cicho, coś słyszę.
O!
Wy też słyszycie?
O, o, oj, o, to na pewno wiatr.
Nie, to nie wiatr, to jakby ktoś jęczał.
<laughs> O nie, nie przestraszysz mnie, tu przecież nikogo nie ma. O! Wiem, wiem kto tu jest, to Włóczykij i Muminek. <laughs> Zeszli tutaj, na górze znaleźli wejście do jaskini.
I zaczęli jęczeć, tak? A niby po co mieliby to robić? Jestem pewna, że to nie oni.
Oj, oj, Mi, po co ty tam idziesz? Mi! O, o, oj, oj.
Teraz pociągnij!
Tak będzie dobrze?
Który z nas pójdzie pierwszy?
Ja.
Dobrze, ale bądź bardzo ostrożny.
Dobrze.
Powoli, ostrożnie, spokojnie, zaraz ci pomogę. Hej, wszystko w porządku, Muminku?
Tak, oczywiście! O, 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 o!
Muminku, gdzie jesteś? Muminku! Co się stało, Muminku?
Chyba nic, a, tylko się trochę uderzyłem o tu.
Ktoś strasznie krzyczał, czy to nie ty?
To Paszczak spał tu sobie, a ja na niego zleciałem.
I gdzie on jest?
Nie podoba mi się wasza zabawa.
Uprawiamy wspinaczkę. Nie wiedzieliśmy, że śpisz sobie smacznie w jaskini.
O nie, Muminku, tu się pomyliłeś. Wcale nie sypiam smacznie.
Dlaczego? Czy masz jakieś powody?
Ech, ostatnio, prawdę mówiąc, czuję się trochę nieswojo.
Czy zgubiłeś jakiś znaczek ze swej cennej kolekcji?
Nie, przeciwnie, mam wszystkie znaczki co do jednego. Mój zbiór znaczków jest skompletowany. Niczego w nim nie brakuje.
No to dlaczego czujesz się nieswojo?
Mówię, że moja kolekcja jest kompletna.
A może, może dowiedziałeś się, że ktoś inny ma piękniejszą kolekcję od twojej?
Nie, mam najwspanialszy zbiór znaczków na świecie. Nie ma znaczka z błędem czy bez, który nie znajdowałby się w moim albumie.
To już nic nie rozumiem.
A, bo jesteś zbyt młody i nie masz żyłki kolekcjonera. Ach, i co ja mam teraz robić?
Tak, ja to rozumiem.
Co?
Rzecz w tym, że Paszczak osiągnął już swój cel i nie jest zbieraczem, stał się teraz posiadaczem. Rozumiem cię. Posiadanie nie jest takie przyjemne jak kolekcjonowanie.
Tak, to rzeczywiście nic wesołego.
Teraz już rozumiem, dlaczego jesteś taki nieswój. A to, że na ciebie spadłem, nie poprawiło ci humoru.
Rzeczywiście, raczej nie.
Zleciałem z góry prosto na niego.
Więc to pan Paszczak.
Spał pan tu, a te straszliwe jęki to było pana chrapanie.
Nieprawda, ja nigdy nie chrapię.
<laughs> Właśnie, że pan chrapie i to okropnie.
Tak, właśnie.
Wszyscy to słyszeli.
Wcale, wcale wam nie wierzę, bzdury. Ale jak obiecacie, że nie powiecie o tym nikomu, to wam coś pokażę.
Co takiego?
Łódka, jaka ładna!
Ojej, będziemy pływać.
Prawdziwa łódka! Jaka wspaniała!
Ciekawe, czyja ona jest.
A da się ją naprawić?
Pewnie, że tak i to bardzo łatwo!
Nie jestem pewien, czy łatwo. Dno jest w kiepskim stanie.
Wiecie co? Wyruszymy na wyprawę morską.
Żagiel jest cały w strzępach.
I nie ma wioseł.
A po co wiosła? Będziemy wiosłować rękami.
A ja będę sterować!
Wracajcie! To niebezpieczne! Jest duża fala!
Straciłem wiarę w sens mojej pracy i pewność siebie.
To się może zdarzyć każdemu, Migotku.
Tobie też?
Pewnie, chociaż nie tak łatwo.
To, to mnie trochę podnosi na duchu, ale nie wiem, jak mogę odzyskać pewność siebie.
Ja też tego nie wiem, ale wyznam ci, że moja pewność siebie wraca sama. A.
Eee.
Zdaje mi się, że niczego już nie skonstruuję.
A moje pamiętniki długo poczekają na zakończenie.
A...
Ech.
O czym rozmawiacie i dlaczego obaj macie takie ponure miny?
Jeśli chodzi o mnie, to byłem zbyt pewny siebie.
Ja niestety też.
A...
Ahoj! Tato Muminka! Tato Muminka!
No co się stało, Ryjku? Nie krzycz tak, przecież cię świetnie słyszę.
Tato Muminka, przyjdź jak najszybciej na brzeg, znaleźliśmy łódź.
Pewnie woda wyrzuciła na brzeg jakiś wrak.
To nie jest wrak i ma biały żagiel.
Uuu.
Wyremontujemy ją i będziemy pływać.
Idę już, idę. Chodź, Migotku, to ci dobrze zrobi. Zajmiesz się czymś i zaraz ci się nastrój poprawi.
Tak, chętnie pójdę. Jeśli jest żagiel, to będziemy mogli wypłynąć na morze.
Hmm? Tak, niezła łajba. Trzeba ją tylko wyremontować.
Dobrze zaprojektowana.
Ktoś ją porzucił. Czy myślisz, że możemy ją sobie wziąć, tato?
Tu w dnie jest dziura i dlatego łódka przecieka. Może właśnie dlatego właściciel ją zostawił.
To bardzo prawdopodobne.
Jest znaleziona, a nie skradziona. Możemy ją sobie wziąć.
Trochę poczekamy, może znajdzie się właściciel.
To co mamy teraz zrobić, tatusiu?
Najpierw załatamy tę dziurę. Potem trzeba łódź przycumować na wszelki wypadek, gdyby był sztorm.
Oczywiście, że tak.
Jeśli się znajdzie właściciel, będziemy musieli oddać mu łódkę. Ale z drugiej strony może on wcale nie wie, gdzie ona jest.
A co zrobimy, jak już naprawimy łódź?
Łodzie nie powinny stać na brzegu. Może pożeglujemy za siedem mórz.
Na połów pereł!
Ja bym chciała opłynąć cały świat!
A ja się boję podwodnych skał i raf.
Nic się nie bój, Migotko. Jak będzie duża fala, przepłyniemy nad nimi, prawda, tato Muminka?
Wszystko zależy od kapitana. Ale najpierw zabierzmy się do roboty. Jako specjalista, Migotku, pokierujesz remontem tej łodzi.
Tak, bardzo chętnie.
Może ja się też do czegoś przydam?
Naprawdę masz ochotę nam pomóc?
Co prawda nie znam się na naprawie łodzi, ale mogę robić wszystko, co trzeba.
Musimy przede wszystkim wyciągnąć łódź na brzeg.
No to już, ciągniemy.
Zaraz! Najpierw przynieście kilka okrągłych polan, wtedy łatwiej będzie ciągnąć łódź po piasku.
Już lecę, tato!
Ja też!
Ja też!
I jeszcze jakieś drągi do podparcia, żeby się nie przewracała. Tylko się nie grzebcie.
Potrzebne będą różne narzędzia.
Tak, tak, już po nie idę do domu. No i musimy mieć jeszcze wiadro.
Idę z tobą, tato. Pomogę ci to wszystko przynieść.
A ja zostanę tu, dopilnuję, żeby ktoś nie zabrał łodzi.
Cała załoga na pokład.
Hmm?
Czy dzieci już poszły spać?
Tak, kochanie, śpią jak susły.
Zmęczone, nic dziwnego, ciężko się dziś napracowały.
Pewnie nie możesz się już doczekać tej morskiej podróży, kochanie.
Tak, liczę na to, że spotka nas wiele przygód. Jutro ruszamy. Zabiorę cię dokąd tylko zechcesz, kochanie.
To nie będzie daleko.
O, pora do łóżka. Jutro trzeba będzie wcześnie wstać. Oj, o, życie żeglarza jest dla pisarza bardzo wyczerpujące. Oj, nie, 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 kochanie, sam sobie poradzę. Jakoś dojdę. Bolą mnie wszystkie mięśnie.
Mnie też, chociaż nie piszę pamiętników.
O, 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 dobranoc.
Dobrze, pasuje idealnie.
Teraz uszczelniamy.
Tak jest.
Muminku, przecież ja miałam smarować łódź smołą.
Ale ja smaruję tylko tam, gdzie ty nie możesz dosięgnąć.
A ty dlaczego tak stoisz, leniuchu? Miałeś przynieść mi jeszcze smoły.
Co? Sama sobie przynieś. Pozwoliłem ci smarować tylko dlatego, bo tak bardzo chciałaś.
Ale smoły nosić nie chciałam, więc pośpiesz się, mój drogi, bo nigdy nie skończymy i nie wypłyniemy na morze.
Mamo Muminka, czy mam przeciąć do końca?
Tak, kochanie, tnij do końca.
Ej,
Panie Paszczaku, co się stało?
bardzo szybko pracujecie przy naprawie tej łodzi.
Staramy się jak najprędzej skończyć.
No i o to chodzi.
Hmm?
I tego się właśnie obawiałem. I co ja potem będę robił?
Niech pan coś zbiera, nie znaczki, tylko coś innego.
Na przykład co takiego?
Wszystko jedno co. Mogą być choćby motyle.
Niemożliwe, zbiera je mój kuzyn ze strony ojca. A jak wiadomo, to kompletny dureń.
To może klejnoty.
Klejnoty?
Klejnoty można zbierać bez końca.
Och, to niepoważne.
A, obojętne, co pan będzie zbierał, ale jak najszybciej powinien pan zacząć.
Oj.
Mamo! Mamo! Mamo, chodź prędko, zaraz spuścimy naszą łódź na wodę.
Już idę, poczekajcie na mnie.
Bardzo dobrze zreperowałaś ten podarty żagiel, mamo.
Jesteście gotowi? Na mój znak pchajcie ze wszystkich sił! Razem!
Łódź już została wyremontowana, a właściciel nie zgłosił się. Cały następny dzień rozmawialiśmy o podróży dookoła świata. Nawet Migotek i Paszczak byli w dużo lepszych humorach niż zazwyczaj.
Cała załoga na pokład!
Na morze!
Już wiem, co będę zbierał. Kwiaty. Wiesz, co to jest? Gagea lutea. Pierwszy egzemplarz mojej kolekcji.
Bardzo się cieszę, panie Paszczaku.
Migotko! Muszę szybko wrócić do domu. Mam pewien pomysł dotyczący latającego statku. Tym razem musi się udać.
Ja zawsze wiedziałam, że ci się uda.
Do zobaczenia.
Suby rzuć! Wszyscy do wioseł!
Nie odpłyniemy daleko, kochanie. Wrócimy na kolację.
Nie musicie się śpieszyć. Przygotuję coś na zimno. Życzę wam przyjemnej żeglugi.
I raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz, i raz. Wypływamy na morze, na piękne, błękitne morze. I raz, i raz, i raz, i raz.